Dzień dobry, to ja Andrzej. Przede mną motocykl. Prawdopodobnie najbardziej interesujący motocykl sezonu 2019. Dlaczego? Ano dlatego, że marka Polaris, która to kupiła Indiana w 2011 roku, szarpnęła się z taką motyką, nie wiem na co, na innych dystrybutorów, znaczy na innych producentów, tworząc motocykl niekruzerowy. I oto jest on, motocykl FTR 1200, czyli pierwszy niekruzer Indiana od momentu, kiedy marka została wskrzeszona. I powiem tak, byłem bardzo ciekawy, czy im to w ogóle wyszło, no bo słuchajcie, to naprawdę nie jest łatwe zbudować motocykl od podstaw, w szczególności kiedy nie masz za bardzo doświadczenia w tym temacie. Stworzyli go głównie w Szwajcarii, go projektowali. Centrum testowe otworzyli w Hiszpanii, żeby mieć w końcu zakręty, a nie tylko proste drogi, jak tutaj w Stanach Zjednoczonych. No i ostatecznie zamknęli oczy i mówili, dobra, sprawdzamy. I zrobili tą prezentację. Powiem wam szczerze, na początku tak podchodziłem do tego sceptycznie, w szczególności jak wy trochę mnie ukierunkowaliście, że a co to, bo ma wszędzie jest plastikowy. Rzeczywiście, tutaj jest plastikowy, tutaj jest plastikowy, tam jest plastikowy. Jest dosyć dużo plastiku w tym motocyklu, w miejscach, w którym nie ma metalu, bo rama jest metalowa, wahacz jest stalowy i to akurat te elementy pochodzą, są inspirowane motocyklem flat trackowym, takim prawdziwym, ponieważ Indian stwierdził, że żeby mieć solidne podstawy, to najpierw stworzyli FTR-a 750 i zaczęli startować w Mistrzostwach Ameryki, USA we flat tracku. I wiecie co? No i wygrali tam tym motocyklem wszystko. Więc jak już mieli taką podstawę i tak jakby temat wiodący, no to hej, idziemy z tym motocyklem dalej. Przejechałem się tą maszyną i powiem wam tak, <laughs> skurkowani dali radę. No bo jak można, tworząc zupełnie nowy silnik, sprawić, że daje on aż tak ogromną frajdę z jazdy? Po prostu jest agresywny, bardzo mocny. I mówię w szczególności o momencie obrotowym, bo ma 120 Nm, 123 konie mechaniczne i ta moc naprawdę, zaufajcie mi, że zupełnie wystarczająca dla tego typu motocykla. Ale przede wszystkim charakterystyka. On jest po prostu dzikusem. Mi się przypomniały takie stare Ducaty, stare KTM-y, gdzie dawałeś gazu i wiedziałeś, że jedziesz na ogromnym V-twinie. I tutaj za każdym razem, kiedy dasz gazu, <laughs> jest naprawdę dobra zabawa. Rzecz, która trochę utrudnia temu motocyklowi już posiadanie ekstremalnych osiągów, to jednak masa, bo myślałem, że te plastiki są po to, żeby obniżać masę, bo przecież flat-trackowy motocykl musi być jak najlżejszy. Okazało się, że no nie do końca udało się to zrobić, bo sprzęt waży 222 kg. I to w połączeniu z nietypowymi kołami, bo z przodu jest 18 cali, z przodu jest 19 cali, powoduje to, że to nie jest najlżejszy motocykl do prowadzenia. To nie jest tak, że Coś jest nie tak. Troszeczkę ciężej go się wrzuca w zakręt, trochę ciężej się zmienia kierunki, ale tak jak gadałem ze wszystkimi chłopakami tutaj po kolei, o dziwo, nam się wszystkim to podobało, bo w końcu dostaliśmy po tych, wiecie, wszystkich latach, kiedy te motocykle są takie wygładzane, coraz bardziej dopracowane, jeżeli chodzi o rozłożenie masy i tym podobne rzeczy, to w końcu dostajemy motocykl taki, jaki chcemy, taki, który buduje emocje, z którym musimy naprawdę się trochę oszarpać, trochę powalczyć, żeby go wrzucić w zakręt. Nie chcę, żebyście zrozumieli, że z tym motocyklem naprawdę trzeba walczyć. Po prostu tutaj trzeba używać więcej siły niż w innych motocyklach i jeżeli doprowadzimy go do tego, że on zaczyna jechać szybko po zakrętach, to mamy o wiele większą satysfakcję z tego, jak jedziemy. A jeżeli już ogarniemy to, jak się szybko jeździ tym sprzętem po winklach, to on pokazuje swój kolejny charakter, bo Indian określa go jako flat trackera na ulicę, czyli tam street tracker, już tam to nazewnictwo to pali tam gdzieś. Ale prawda jest taka, ten motocykl naprawdę lubi jeździć bokiem. I gdyby Simon, który kręci tą opowieść, cześć Simon, stał w odpowiednim miejscu, no co? Gdyby stał w odpowiednim miejscu, to nagrałby, jak na pierwszym przejeździe wychodząc z zakrętu daje mu gazu, a ten skurkowany poszedł bokiem takim, <laughs> że naprawdę się zdziwiłem. Na szczęście było wszystko pod kontrolą i okazuje się, że jeżeli masz wystarczająco dużo odwagi, to naprawdę tym motocyklem możesz się ślizgać po zakrętach. Nie tylko na wejściu w zakręt, ale również na wyjściu. Dzieje się tak między innymi dlatego, że ta tylna opona, ona A, ma bieżnik, czyli możemy sobie nią jeździć trochę w terenie. B, jest dosyć wąska, bo z przodu jest 150 i ona naprawdę musi się mocno napracować, żeby ten cały moment obrotowy i moc przełożyć na asfalt. Cieszy mi się morda, jak o tym mówię, bo mega dobrze się bawiłem na dzisiejszych drogach, no bo to było tak, no te wszystkie nowe motocykle, one tak trochę izolują nas od emocji, bo one mają po prostu być przyklejone, jechać, wszystkie systemy mają działać tak, żebyśmy jechali po prostu jak najszybciej po zakrętach bez emocji. A ten tak samo ma systemy, które działają bardzo dobrze, bo w trybie sport, track, coś tam możemy jeździć nawet na tylnym kole, nas nie odcina, kontrola trakcji działa świetnie, ABS możemy wyłączyć, jest cornering, czyli to wszystko jest, ale jednocześnie on daje te emocje, te takie wrażenie jak w dawnych motocyklach. Co poza tym? Hamulce super. Ja jednym palcem dzisiaj cały czas używałem tych hebli. Skrzynia biegów naprawdę przyzwoicie, bo skrzynie biegów są naprawdę trudne do zrobienia, w szczególności w przypadku V2. No i dźwięk. Dźwięk jest naprawdę w porządku. Od silnika wydobywają się takie, wiecie, szorstkie, przeróżne dźwięki, a z wydechu strzały takie jak należy. Mam nadzieję, że spróbowałem raz nagrać dźwięk specjalnym mikrofonem.
Well, follow him, I just stay still.
Mam nadzieję, że to się udało i będę mógł Wam to pokazać.
Dużo miałem przemyśleń po drodze. Mam nadzieję, że teraz powiedziałem większość, a jeżeli nie powiedziałem większości, to napiszę oczywiście w tym świecie motocykli, bo wiecie, jak to jest. Teraz jestem trochę podjarany jazdą, a później usiądę sobie na spokojnie, wezmę specyfikacje techniczne, zobaczę zdjęcia, obejrzę filmy i więcej będę mógł Wam napisać w gazecie. Ale podsumowując, Indian naprawdę dał radę. Brawo chłopy, spisaliście się. Ten motocykl, no, kosztuje dużo, ale według mnie jest naprawdę warty tej ceny, bo no nikt nie będzie miał inny Indiana FTR 1200, znaczy po prostu bardzo mało ludzi będzie go miało. I to jest mega ciekawy sprzęt do posiadania w garażu. Tyle. Do zobaczenia w świecie motocykli i tyle. I może jeszcze zrobimy więcej filmów, jak ten motocykl będziemy mieli w Polsce. Pozdrawiam.